Cześć i czołem, dzisiaj testuję Alcatel Idol 4. Nieco tańszy, nieco słabszy, ale czy nadal warty swojej ceny? Zobaczymy. Dzisiaj testuję Idol 4. Idol 4, tak jak Idol 4S, przychodzi w genialnym opakowaniu, którym są okulary VR. Robi to przewagę, bo w dobrej cenie, adekwatnej do możliwości smartfona, dostajemy jeszcze kozackie oksy i to nie byle jakie. Oprócz tego jest plastikowe etui, folia ochronna, słuchawki JBL, więc jeżeli ktoś sądzi, że Francuzi są oszczędni, to myli się. Rozpusta na całego. Pierwszy plus przyznany, zobaczmy, czy obudowa zasłuży na kolejny. Moim zdaniem zdecydowanie tak. Otrzymujemy w średniej półce szklane urządzenie z metalową ramką. Nie jest to taki sobie materiał, który stara się udawać szkło, a ramka jest na słowo honoru, oj nie. Widać, że cała bryła jest idealnie spasowana, świetnie wykonana i daje wrażenie premium. Szkoda mi tylko bardzo przetłuszczającego się rewersu, bo nie wygląda to najlepiej, a odciski powstają szybciej niż dług publiczny. Do metalowej ramki ciężko się przyczepić, nawet gdy telefon upadł mi, mogłem śmiało powiedzieć, że nie boję się o niego, aczkolwiek delikatne wyżłobienia w metalu powstały. Widać to dopiero prawie pod lupą, więc nawet esteci nie powinni na to narzekać. W przeciwieństwie do Idol 4S, aparat w Idol 4 jest schowany, teoretycznie powinno to wyglądać odwrotnie, droższy telefon powinien być bardziej dopracowany, a tu zaskoczenie. Zdziwiła mnie również ogromna dioda powiadamiająca na frontowym panelu. Jest wielka niczym latarnia morska, a jej światło skutecznie uniemożliwia mi w nocy spanie. Oj, ciężko ominąć jakiekolwiek powiadomienie, ale pokuszę się o stwierdzenie, że to akurat zaleta. Szukając jakichś wad w wykonaniu i obudowie, łapie mnie frustracja, bo Alcatel zaprojektował smartfon w sposób fantastyczny. Oprócz wymienionych wcześniej aspektów jest on lekki i cienki, w tej cenie moim zdaniem miażdży konkurencję. Bateria już tak rewelacyjna absolutnie nie jest. Używając więcej smartfona już o godzinie 15 możecie zobaczyć na swoim wyświetlaczu 35%, a to może wzbudzić panikę, o ile nie posiadacie przy sobie powerbanka. Drzemiący w obudowie akumulator o pojemności 2610 mAh naładujemy w około 2,5 godziny, bo niestety nie ma w standardzie szybkiego ładowania. Jest tylko podstawowy tryb oszczędzania energii. Na całe szczęście Idol 4 ma rzeczy, którymi jest w stanie nadrobić baterię, a chodzi o magiczny przycisk wzmocnienia. Dzięki niemu uzyskujemy w zależności w jakim miejscu menu jesteśmy różne efekty. Na przykład na pulpicie głównym po wciśnięciu pojawia się piękna animacja pogody, w muzyce dodatkowy tryb dźwięku, a w galerii kolaż zdjęć i tak dalej. Świetna sprawa. Niestety przez takie rozwiązanie włącznik powędrował na lewą stronę, co uważam za błąd. Sięganie do niego nie jest intuicyjne i niewygodne, zważywszy, że umieszczono go aż tak wysoko. Pora rozpracować ekran. Przekątna 5,2 cala i Full HD to bardzo popularne połączenie. Gwarantuje to dobrą szczegółowość i wystarczającą przestrzeń roboczą, więc szkoda temu poświęcać więcej czasu. Bardziej interesująco przedstawia się technologia ekranu LCD IPS LTPS.
czyli technologią, która generuje niskie zapotrzebowanie na zasilenie ekranu. Jak wcześniej się dowiedzieliście, rewelacji pod względem baterii nie ma, natomiast kolory wyświetlane przez ten ekran są już klasowe. Nie chcę tu teraz mówić o takich banałach jak dobre nasycenie i tak dalej, bo owszem mógłbym, ale ten display wymaga nieco innego podejścia. W podobnej cenie możemy kupić smartfony ze znacznie gorszym ekranem, który nie oddaje aż tak naturalnie barw. Ten nie ma z tym problemu ani z bielą, ani z czerniami i zwyczajnie chce się na niego patrzeć. Dodatkowo dochodzi świetna jasność, problemów z obsługą w jasnym słońcu nikt nie powinien mieć, tak samo jak w ciemnym pomieszczeniu, bo minimalny poziom luminacji jest równie bardzo dobry. Przód pokrywa szkło Gorilla Glass, jednak nie odnalazłem oficjalnej informacji, jaka jest to generacja. Spekuluje się, że może to być trzecia lub czwarta. Po obserwacjach mogę powiedzieć, że ekran jest nieporysowany, mimo że telefon podróżował z kluczami i monetami w jednej kieszeni. Idola muszę pochwalić za pamięć, nagrywałem na nim dwa odcinki AppFindera, to też zawaliłem go aplikacjami niemiłosiernie, a on mimo to działa tak jak po wyjęciu z pudełka, za to ogromne brawa. Niemały wpływ ma na to przestrzeń 16 GB z możliwością rozszerzenia jej o kartę SD. Dodatkowo producent wyposażył nas w 3 GB pamięci RAM, na co warto zwrócić uwagę. Telefon dostatecznie dobrze trzyma programy w pamięci podręcznej i nie ma konieczności co chwilę włączać ich na nowo. W tym miejscu trochę o specyfikacji. Snapdragon 617 o taktowaniu 1,5 GHz sprawuje się dobrze, nie czuć braku wydajności, smartfon działa płynnie, mimo że procesor do najwydajniejszych nie należy. W Antutu bohater dzisiejszego testu osiąga 46 tysięcy punktów. Pamiętacie może muzykę w Idol 4S? Ja nie zapomnę, bo był to jeden z najlepszych muzycznych smartfonów, jakie testowałem. Cieszy mnie bardzo, że Alcatel nie ograbił nas w tańszym modelu ze wszystkich dobroci. Mamy cały czas tryb DJ-a, w którym możemy miksować ze sobą dwie piosenki. Jest to tyle fajna zabawa, że potrafi wciągnąć nawet na kilka godzin. Sama aplikacja muzyczna jest moim zdaniem rewelacyjna i bardzo szybko goni Sony. Pora powiedzieć coś o głośnikach. Oczywiście stereo o mocy 3,6 W. Dzięki temu jest to jeden z najgłośniejszych smartfonów, jakie przyszło mi kiedykolwiek testować. Robi atmosferę i niestety jest porównywalny z moim mobilnym głośniczkiem. Oczywiście niestety dla mojego głośniczka, bo przez czas testów Idol 4 mój głośniczek poszedł w niepamięć. System bazuje na Androidzie 6.0 z nakładką Alcatela, jest ona ładna, dopracowana i ciężko mi się do czegoś doczepić. Co najważniejsze, telefon działa bezkompromisowo, nie przycina się zupełnie jak urządzenie flagowe. Oczywiście jest teraz pytanie, jak telefon będzie się zachował po kilku miesiącach. Chciałbym jednak w tym momencie zwrócić uwagę na wiele aplikacji, które dorzuca od siebie producent. Jest bardzo szeroki program do zmiany charakterystyki dźwięku w zależności od miejsca, w którym jest on odtwarzany. Jest aplikacja Boost, dzięki której możemy zoptymalizować działanie smartfona, a także odzyskać nieco pamięci w urządzeniu. Aparat 4S był bardzo dobry i jak będzie w Idol 4, matryca o rozdzielczości 13 megapikseli już aż tak genialna nie jest.
W niezłych warunkach oświetleniowych jesteśmy w stanie zrobić naprawdę rewelacyjne zdjęcia, szczególnie makro, jednak jeżeli tylko zacznie brakować światła, obrazki lecą na łeb na szyję. Szczegółowość nie jest najgorsza, aczkolwiek telefon ma momentami takie chwile, w których ziarna na obrazie jest zdecydowanie za dużo. Pochwalę za to balans bieli, bo dobierany jest idealnie. Producent zarzeka się, że autofokus będzie łapany z szybkością od 0,1 do 0,3 sekundy. Dementuję to, bo pół sekundy w przypadku Idola, ło, to już i tak dobry wynik. Warto zaznaczyć, że w ustawieniach jest tryb manualny. Selfie zrobimy za pomocą aparatu o rozdzielczości 8 megapikseli. Pamiętacie tą ogromną diodę powiadomień? Robi ona za lampę doświetlającą. Doświetla scenerię jedynie w sposób podstawowy. W pełnej ciemnej nocy raczej sobie nie poradzi. Podoba mi się, że w ustawieniach jest lustrzane odbicie, dzięki temu nasze oblicze nie jest odwrócone. Jakość selfie jest słaba i nie ma co tu ukrywać. Obraz jest w dziwny sposób zniekształcony, wygładzenie twarzy działa strasznie agresywnie i wygładza również elementy za nami. Zdjęcie przez to wydaje się, jakby przeszło co najmniej przez prizmę. Podobne złudzenie mam z filmami nagrywanymi w Full HD, kontrast jest bardzo mocno podbity, oczywiście nienaturalnie i wygląda to zwyczajnie katastrofalnie. Nie pomaga nawet dobra jakość stabilizacji, filmy są zwyczajnie tragiczne. Kończymy internetem. Do 150 MB na sekundę przy połączeniu z LTE to spoko rezultat. Korzystając z przeglądarki na tym urządzeniu nie czułem braków szybkości i całkiem przyjemnie surfowało się w sieci.
Podsumowując, gdyby nie aparat, to urządzenie byłoby prawdziwym killerem średniej półki cenowej, jednak dobrze wiemy, nie ma urządzeń idealnych. Jednak czy polecam Idol 4? Jak najbardziej, tym bardziej, że dostajemy to coś w zestawie, to coś, co robi przewagę, czyli okulary VR. To tyle z mojej strony, zapraszam Was na moje social media, które przewinęły się przez ten test. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału tym przyciskiem po mojej prawej, po Waszej lewej stronie. Dzięki niemu będziecie na bieżąco. Cześć i do zobaczenia.